Zapraszamy Państwa do nas, do Domku Ogrodnika, na świąteczny kiermasz, który będzie się odbywał w trzy pierwsze weekendy grudnia, w soboty i w niedzielę od godziny 12 do godziny 19. Na tym wyjątkowym kiermaszu znajdziecie m.in. takie oto wspaniałe lalki, ceramikę, naturalne kosmetyki, biżuterię i wiele innych ciekawych rzeczy.
Myślę, że znajdziecie tu Państwo dużo drobiazgów i fajnych prezentów dla swoich bliskich i swoich rodzin.
Dzięki tej inicjatywie możecie poznać wyjątkowych artystów i wesprzeć ich, kupując ich pracę.
W imieniu wszystkich artystów zapraszam na kiermasz w Domku Ogrodnika.